Dobry wieczór. Państwu spod znaku Panny. Jakoś, jakoś nic do mnie nie przychodzi, jeżeli chodzi o Państwa, ale to dobry znak, to znaczy, że chyba jakiś problem do, dobiegł końca. Bardziej to jakaś ulga jest pokazana, niżeli problematyczna sprawa. Panna. Panna sobie nie zawraca głowy już tak naprawdę przeszłością. Panna nie ma tutaj ym, powodu, żeby wracać do niej, do, do przeszłości, żeby, żeby coś rozpamiętywać. Jest pokazane raczej, że panna jest skupiona na takich dziedzinach życia, na takich sprawach, które przynoszą jej jakąś satysfakcję, koją ją jakoś tak. Um, panna ucieka się w pracę tylko po to, żeby się uzdrowić. Tutaj praca jest najlepszym lekiem dla, dla panny. Tak naprawdę. Tutaj nie chcę myśleć o jakichś trudnych rzeczach, po prostu pracuję, bo wiem, że to mi da e, no, poprzez swoją praktyczność i jakieś pieniądze, i jakieś profity, i mm, poczucie niezmarnowanego czasu to przede wszystkim. Czyli ta, ta, ta praktyczność, ona tutaj bierze górę. Tu jest bardzo jasno powiedziane, ja się nie chcę tym zajmować. Nawet tutaj nie jest, nie jest pokazane jako wypieranie tematu. Nawet nie. Bo tutaj, bo tutaj jest temat rozpracowany u panny. Tak naprawdę. Ja nie mam do czego wracać. W sensie przeszłości. Więc właściwie bardziej jestem skupiony na budowaniu nowego życia, czy, czy, czy wymyślaniu sobie różnych rzeczy, które mógłbym zrealizować w życiu, a przeszłość po co mi jest już potrzebna? Do, do czego mi jest potrzebna? Już nie.
Mhm. Tak, jest posprzątane. Czyściutko w przeszłości. Otwarty mental, jeżeli chodzi o przeszłość, tu jest postawienie kropki na końcu zdania tak naprawdę. Czyli właściwie to jest potwierdzenie dla Państwa z energią Panny, że mm, koniec. Przeszłość już pozamiatane, w głowie czysto, w emocjach czysto. Mm, nie mamy tutaj specjalnie czego rozgrzebywać, bo już co miało być rozgrzebane, to zostało. Teraz ja jestem skupiony na tym, na przyszłości. Oczywiście. Na przyszłości jestem gotowy na miłość, jestem gotowy na to, żeby mm, sobie przeżywać nowe, ciekawe, ekscytujące rzeczy. Jestem gotowy na nowe znajomości, jestem gotowy na nową pracę. Tak naprawdę tutaj bardzo się pokazuje lecznicze działanie pracy u panny. Oby tak dalej, bo przeszłość już nie istnieje dla panny. Najszczersze gratulacje. Słyszę, zdali Państwo egzamin. Wszelkiego powodzenia w tym nowym. Dziękuję.